Obowiązek poproszę na początek. Dlaczego ja mam mieć obowiązek? To nie jest samo na siebie. Proszę mi powiedzieć, dlaczego to nie jest samo na siebie, tylko że właśnie jak?
Dobra.
Bo tak to działa, no więc się rozluźnij, tak właśnie, no. Nie musicie tego robić. No. Nie musicie ludziom robić na siłę, popatrzcie się. 2 sekundy. Zmienia bieg rzeczy, dobra. Jakbym tu widział świętą Magdalenę, to święta Magdalena powiedziałaby, że obowiązek to jest samo na siebie. I że tak powiem, wiedza każdego wzmacnia, Magdalenko. Każdego, dlatego ja mówię, wychodzisz na końcu dobrze. Wiedza każdego wzmacnia, naprawdę. Możesz być pierwszą kobietą, jak się przełamiesz, która też zacznie to głosić. Wtedy masz święty spokój od tego systemu i wszystkiego, tylko ty niestety nie będziesz mogła pracować, nie? Bo musisz sobie pracę zmienić. A mówię, będziesz pierwszą kobietą, która będzie głosić takie rzeczy. Nie tylko w Polsce, ale praktycznie na świecie, Magdaleno. To ma sens zwyczajnie. Dzień trzeci, odpowiedziałem hulajnodze, że dobrze się jechało. Idę do pani Magdaleny załatwić temat dalej, tak? Dzień dobry, ja szukam panią kierownik. A, dzień dobry.
Zapraszam pana tutaj. Ja nie wierzę. Proszę.
Ja do pani.
No to proszę bardzo tutaj.
Ale nie na stojąco.
Możemy porozmawiać.
Na siedząco bym poprosił. No dlaczego wy macie siedzieć? Dlaczego macie siedzieć, a ja mam stać?
No ale pan tutaj przychodzi załatwiać sprawę, a nie posiedzieć sobie. W czym mogę panu pomóc?
Ja przyszedłem załatwić sprawę i wiem, że to będzie... Zajmie nam to chwilkę, pani Magdaleno.
Proszę bardzo. Jakiś dokument pan ma?
Oczywiście.
To poproszę.
Wziąłem dzisiaj.
No tak.
Żeby szybciej było, bo ja tak
Tam drzwi pan nie przymknął, może pan przymknie otworzyć.
ja stwierdziłem, że chyba w naszej Polsce to chyba nikt mnie nie oszuka. Proszę bardzo.
Panie Rafale, tak, no.
Już tyle? Ile to pani zajęło czasu?
No chwilkę.
I po to, po 2 sekundy, tak?
Czym mogę panu pomóc?
2 sekundy. Zmienia bieg rzeczy. Dobra. Czy może mi pani pomóc? Właśnie, bo wie pani co, bo ja tak sobie pomyślałem, że ja tu na różne sposoby mogę zatrzymać tą windykację, prawda? Na przeróżne sposoby. Chciałbym te przeróżne sposoby omówić z panią.
Ma pan możliwość odwołać się od...
To teraz robię, dziękuję bardzo, tak. Pani mi teraz służy, tak, pani Magdalena?
Tak, pisemnie skargę pan może złożyć, może pan złożyć zarzuty do postanowienia.
Pani Magdalena ustnie. Znam, wiem. Ja korzystam z tego mojego prawa, gdzie mogę robić to ustnie, bezpośrednio z kierownikiem, tak jak każdy inny Polak. Właśnie chciałbym właśnie omówić też jedną z metod, bo tak, widzę obowiązek nie trafił czy trafił, pani Magdalena? Magdalena, co jest z tym obowiązkiem? Właśnie. Nowa metoda. Skoro tamta nie trafiła psychologiczna, to wasza. Wasza. I to jest tak, ja sobie przed chwilą to znalazłem, dlatego będziemy sobie to omawiać. Właśnie, dlaczego pani mi przerwie windykację, pani Magdaleno? Dobra?
Macie malutko.
To chciałbym omówić, dlaczego mi pani przerwie i pani potem nada sens, dobra? Najłatwiej dla pani, żeby pani to wyszło jak najlepiej możliwe. Ja to robię za panią, można powiedzieć. Za panią to robię. Właśnie, ślubowanie mnie interesuje. Bo ja na przykład mogę to przerwać poprzez ślubowanie na przykład. Mogę powiedzieć, że na przykład urzędnik nie dotrzymał ślubowania. Albo to na przykład państwo polskie <laughs> niepoprawnie skonstruowało ślubowanie, czyli innymi słowy, no, skoro bzdury, że tak powiem, ślubujecie, no to nie możecie naprawdę ślubować czegoś, czego nie wiecie, co ślubujecie, tak?
No to proszę zgłosić, że źle jest ślubowanie złożone.
A poprawnie? A które to jest? Bo to jest ślubowanie, bo tak.
No, przyniósł pan coś, proszę to pozgłaszać tam, gdzie pan wie i ma możliwości.
A pani ślubowała, nie? Ślubowała pani Magdalena. Kiedyś? Za pierwszym razem raz chociaż?
Proszę pana, tutaj toczy się postępowanie egzekucyjne w administracji.
Ale ja wiem o tym, że ja teraz wygrywam. Ja teraz wygrywam przecież.
Ma pan możliwości, żeby się od tego postępowania odwołać. Są środki zaskarżenia postępowania i to pan ma cykl powtórzeń trzeci dzień z rzędu.
Ale Magdalena, wchodzisz mi w cykl powtórzeń. Przerywam ci teraz.
Ja się troszkę obawiam.
Tak, bo ja... Tak, to nie jest oba...
Czy pan rozumie w ogóle, co się do pana mówi?
No to chętnie. Obowiązek poproszę na początek. Dlaczego ja mam mieć obowiązek, a nie, to nie jest samo na siebie? Proszę mi powiedzieć, dlaczego to nie jest samo na siebie, tylko że właśnie jak?
Dobra, czyli rozumiem, że pan złoży zarzuty i skargę na postępowanie, tak?
Obowiązek. Nie, ja mówię teraz, no mówię, obowiązek wystarczy, a jak nie obowiązek, Magdalena, jak obowiązek jest za trudny dla ciebie, niełatwość masz w tym, żeby to się przekręcić, bo się przekręcasz, tylko tyle robisz, nic więcej, to się tylko przekręcić trzeba.
No to
No na ślubowaniu może, co? O, bo tutaj też jest na przykład bezstronnie wykonywać obowiązki urzędnika służby cywilnej zgodnie z najlepszą wiedzą i wolą. Wiedzą tu jest napisane, podkreślone. <laughs> To jest podkreślone wiedzą. Magdaleno, to jest wiedza napisane, no to jest... To ślubowałaś, nie wiem, które ślubowałaś, któreś musisz, nie wiem które, czy to jest to. Jeżeli to, to musisz mi przerwać egzekucję teraz. Bo to jest twoja...
nie mam takiej możliwości, żeby panu przerwać egzekucję, dlatego żeby przerwać egzekucję, to muszę mieć do tego podstawy.
Magdalenko, dobrze na końcu wyjdziesz na końcu dobrze. Ja ci nie robię pod górkę. Wyjdziesz na końcu dobrze. To jest twoje przełamanie tutaj. Widzisz, tu masz wiedzę napisane. Przysiągałaś na wiedzę, że będziesz, że tak powiem, <laughs> a wiedza to jest dodawanie sensu, no nie? Jak mówię, jak masz obowiązek, to albo tak, albo siak. No i teraz twoja wiedza jest albo oparta o definicji, albo oparta o przekonaniu. Jeżeli masz opartą o przekonaniu, to jesteś tak jak wszyscy inni urzędnicy do tej pory. A teraz się przełamujesz, zobacz, łatwe. I teraz masz oparte o definicji, widzisz? Zmieniasz wiarę, definiowane przekonania. Ma to sens? Wiedzę ci przekazuję.
Wiedza ci przekazuje.
Na temat wiary i moich przekonań moglibyśmy porozmawiać pewnie prywatnie ewentualnie, ale to się nie wydarzy.
To nie jest prywatna rzecz. To nie jest prywatna rzecz, Magdaleno. To jest teraz, teraz, teraz.
Oczywiście, służbowo o postępowaniu egzekucyjnym w administracji.
Magdaleno, to jest wiedza.
Ma pan możliwości, żeby się odwołać i to jest wszystko, co mam do powiedzenia w tym temacie.
Magdaleno, odwołuję się do twojego sumienia, bo tutaj na sumienie przysiągacie. Magdaleno, na twoje sumienie. Naprawdę. Magdalena, tu masz napisane sumienie, popatrz. No to była twoja przysięga, Magdaleno. Twoje sumienie jest jakie? No. Jakbyś się miała teraz mi pokazać w kolorze czarnym albo białym, to jakbym tu widział świętą Magdalenę, to święta Magdalena powiedziałaby, że obowiązek to jest samo na siebie. I że tak powiem, wiedza każdego wzmacnia, Magdalenko. Każdego, dlatego ja mówię, wychodzisz na końcu dobrze. Wiedza każdego wzmacnia, naprawdę.
I w tej sprawie też może pan napisać.
Ale teraz nadajesz sens. Proszę cię teraz o to, żebyś nadała sens. Czy to ma sens, że wiedza każdego wzmacnia? Dla mnie ma. Podpowiadam.
Co ja mogę jeszcze dla pana zrobić?
Zmienić... <laughs> No, z czym ja przyszedłem? No, żeby mi wyłączyć tą egzekucję, no tak jak potrafisz.
Nie wyłączę egzekucji, panie policjancie.
A to co zrobisz? Co zrobisz dalej? Dobrze.
Będę prowadzić w dalszym ciągu postępowanie tak
Uparłaś się, tak? Uparłaś się na mnie? A wiesz, jakie są konsekwencje tego?
w taki sposób, jak obligują mnie do tego przepisy prawa.
Przepisy prawa, bo ja też reprezentuję prawo. A właśnie, bo ja jestem w dziale prawnym administracji, tak? A Magdalena, ty jesteś prawnikiem? Czy nie?
Pan w jakiej sprawie przyszedł?
Ja nie wiem, bo ja jestem prawnikiem. Reprezentuję prawo, a ty?
A ja organ egzekucyjny.
Czy też prawo?
Czym mogę panu pomóc?
Studiowałaś w umyśle prawo?
Czym mogę panu pomóc?
Magdalenko, czy studiowałaś prawo? Bo ja tak.
Ja też.
Po swojemu, tak? Właśnie. To chodź na definicję. Kto reprezentuje tak naprawdę prawo?
Proszę pana.
Kto reprezentuje tak naprawdę prawo, Magdalenko? Według mnie moje prawo nie może być zmienione, nadpisane ani usunięte. To niemożliwe. To jest tak zwany absolut. To jest prawo. Twoje, moje. Niezbywalna rzecz. A ty reprezentujesz narzucone reguły nazywane prawem. Widzisz? Jest różnica między nazywać coś prawem, a jest prawem. Widzisz? Ja jestem prawnikiem, a ty, że tak powiem, myślisz, że jesteś prawnikiem, bo masz wykształcenie prawnicze. Myślisz na razie. Jak każdy inny prawnik. Ja ci nie zarzucam, bo nie wiedziałaś o tym, no.
Wie pan co, stoi pan tutaj, nie załatwia pan niczego.
Magdalena, jak to? No, Magdaleno, nadaj sens.
Rozmawia pan ze mną o wierze i jakiś...
O tobie, Magdaleno, bo ty to robisz, a nie narzędzie. Nie narzędzie prawnicze. Mówiłem, nie ma mocy w artykułach, ty to robisz. Ty to robisz, ty to robisz mi i sobie, a sobie na pewno.
No to nie rób sobie tego, popatrz. Odwracasz się, jesteś święta Magdalena w tym momencie, a ludzie, popatrz, już to już zachwytu, jakby teraz zobaczyli, że ty się odwróciłaś. Magdalena, jestem pierwszym mężczyzną, który mówi o takich rzeczach, na przykład o obowiązku, że to jest samo na siebie. Możesz być pierwszą kobietą, jak się przełamiesz, która też zacznie to głosić. Wtedy masz święty spokój od tego systemu i wszystkiego, tylko niestety nie będziesz mogła pracować, nie? Bo musisz sobie pracę zmienić. No bo nie możesz się nazywać już prawnikiem, zrozum. Chyba że w nowej wersji, nie? Że będziesz teraz głosić, że obowiązek, nie obowiązek, tylko prawo. Prawo nie może być zmienione, nadpisane, ani usunięte. To jest absolut, tak? Masz tylko 4 absoluty, właściwie 3 i zmianę. To jest u mnie na kanale. I to jest prawo, widzisz? Przełamiesz się? Przełamiesz się kiedyś, nie?
Jeszcze coś chciał pan dodać?
Czy to ma sens o prawie?
To zupełnie nie ma sensu to, co pan do mnie mówi o krzywdzie.
No ja wiem. A przełamanie musi nastąpić, Magdalena, będziesz święta.
Cieszę się, że pan ma świadomość.
Przełamanie musi nastąpić. No ale zobacz, jak się czujesz ze swoją wiedzą o prawie. Zobacz, bo ja się czuję dobrze, a ty też musisz dobrze czuć, skoro reprezentujesz prawo. Zobacz, Magdaleno.
Cieszę się, że pan się dobrze czuje.
Magdaleno, samopoczucie wskazuje ci drogę, czy robisz, że tak powiem, uczciwie, czy nie. Człowiek czuje swoją uczciwość, czy nie. Masz niełatwość.
Postępowanie egzekucyjne będzie w dalszym ciągu kontynuowane.
Z jakiego powodu?
Stołu wszczęty i będzie prowadzony w dalszym ciągu.
No dobrze, ale dlaczego nie zostało zatrzymane na przykład?
Bo nie ma do tego żadnych podstaw.
Niepowstrzymane zostało.
To, że pan tutaj spaceruje, nagrywa, to nie ma w ogóle nijak się do tego postępowania.
Ale Magdaleno, ja składam skargę na to. Nazwij to skargą. Nazwij to skargą, popatrz. Ja ci nie przyjdę porobić pod górkę, naprawdę. Ja ci tutaj przyszedłem ci się wesprzeć nawet. To tak to działa. To tak to działa. No więc się rozluźnij, tak właśnie, no. Popatrz, ile ci niedużo brakuje. Jesteś o krok, żeby, że tak powiedzieć, że obowiązek jest samo na siebie narzucone, bo popatrz, <clears throat> pierwszy absolut to jest, że jesteś. A skoro jesteś, to jest teraz, teraz, teraz. Więc zawsze jest ja. Widzisz? Jesteś pierwsza i jedyna. I to, co wysyłasz, to odbierasz. A jak masz to, co wysyłasz, to odbierasz, to obowiązek jest samo na siebie. Czyli ty wysyłasz obowiązek, a nie, że on przychodzi pierwszy. Nie może. Nie może, bo zawsze jest to, co wysyłasz, to odbierasz. To jest drugi absolut. To jest moje prawo, twoje prawo, każdego prawo. Widzisz? I tutaj widzisz, zawsze wygrywasz z każdym, Magdaleno. No chyba, że jest ktoś niesensowny, albo jeszcze ma niełatwość w tym, no bo tu możesz mieć niełatwość w tym, no. A jedno jest wszystkim, a wszystko jest jednym, to też absolut. Jesteśmy połączeni, Magdaleno, tak naprawdę. Jesteśmy jednością, no to sama zrozum, że jak jedność robi komuś pod górkę, no to robi odwrotnie. To nie musi, nie musi, popatrz. Popatrz, wystarczy, że to przerwiesz.
Popatrz, no ja wam tutaj podważyłem, że tutaj widzicie, nikt z was nie może dochować ślubowania. Nikt z was. No nikt z was, bo zwyczajnie nie rozumiecie <laughs> słowa, co to jest sumienie na przykład, nie rozumiecie, co to jest obowiązek. Tutaj masz, Magdaleno, popatrz. Naprawdę, nikt, jesteś zwolniona ze ślubowania tutaj. Nikt ci nic nie może zrobić. Nawet jeżeli powiesz tak, że nie będziesz wszczynać tego postępowania mojego, to przecież tutaj wygrywasz przed każdym sądem. Nikt ci nic nie może zarzucić, bo nie masz obowiązku słuchać tego pana, który jest w todze. Zrozum. Nic nie przychodzi pierwsze na ciebie. Nikt ci nic nie może zrobić. Nie mogą cię obwinić, Magdalena. Nie ma winy, widzisz? Bo to jest samo na siebie dalej. No. Patrzę, jak masz niedużo od świętej Magdaleny. No. Magdalena, to może w poniedziałek zastanów. Obejrzyj mój kanał. Ja cię wesprę w tym wszystkim, a mówię, będziesz pierwszą kobietą, która będzie głosić takie rzeczy. Nie tylko w Polsce, ale praktycznie na świecie, Magdaleno. No bo sama zobaczysz, że to się sensownie składa, co mówię. To ma sens zwyczajnie. Zwyczajnie to jest proste, łatwe. <clears throat> No i mówię, no nie nazwiesz się już wtedy prawnikiem, tylko takim narzucaczem komuś czegoś, no. Odrzucaczem może tak. Widzisz, ty 3 dni przychodzę, 3 dni mi odrzucasz. No. A z prawdą przychodzę do ciebie, widzisz? No. I to czujesz, Magdalena. Dobra. Magdalena, zostawię ci to. Przeczytajcie sobie te dziewczyny. No, że tak naprawdę nie możecie tego dotrzymać. No cóż. No. System zmieniamy, szanowne panie. Tak, era transformacji. Jesteście pierwsze, które to słyszycie, dziewczyny. No, nie ma tego w telewizji, widzicie? No. Co wy na to? To pogadajcie w trójkę, co z tym zrobić. Obejrzyjcie sobie mój kanał od początku do końca, jak to było z tym. No, to pomożecie mi, a pomożecie sobie też. Co wy na to? Czy to ma sens? Aha, <laughs> nadawajcie sens rzeczom po prostu. Zwyczajnie sens taki, przysięgi sobie nadaj, sens sobie weź, wyraz sobie wybierz, zobacz, czy rozumiesz na przykład ten wyraz, czy potrafisz sensownie o nim opowiedzieć. O, czy na przykład któraś z was potrafi powiedzieć sensownie, co to jest ślubować. <laughs> A służyć. A, co to znaczy służyć? Widzicie? Co służyć? Państwu polskiemu, proszę bardzo. Czyli komu? Urzędom czy ludziom na przykład? Jak się mówi państwu polskiemu, to komu? Kogo się ma na myśli?
Rząd czy nas? Czy to my, państwo polskie? Widzicie? No. I takie tam bzdury. No kiedy się zorientujecie, że to są bzdury, dziewczyny, same się już powoli łapiecie na tym, że to są bzdury tutaj, co... O, ja tutaj kręcę tutaj niepotrzebnie. No, to są bzdury, co tutaj dziewczyny robicie. Naprawdę. Nie musicie tego robić. No. Nie musicie ludziom robić na siłę, popatrzcie się. No. Dobra, to ja idę. Zostawiam te kartki, poczytajcie sobie to. <laughs> Moim zdaniem poniedziałek, może wtorek, może środa. Dobra? Pani podejmie decyzję, Pani Magdaleno, święta Magdaleno. Ważna rzecz się dzieje w państwie polskim. <laughs> Dobra. Do widzenia. Miłego dnia. Właśnie, każdy dzień może być miły, może być... No, słuchajcie, ważna rzecz, widzicie, dlatego <laughs> kamery są ważne w urzędach. Ważne są kamery, a ja wsiadam na swój zielony pojazd. Czy ta pani mi nie weźmie, żeby nie wziął, nie wziął. No, widzicie, mogłem skuterem jeździć, mogłem, ale ważne jest to tutaj, że to jest naładowane. <laughs> Jak jest naładowane, to można jeździć. Tak.
Handle us. You'll handle us. You know, your predecessors had much more respect. Okay, you have some skill.